No to co, drogie panie, ruszamy dzisiaj nasze bioderka oraz mięśnie brzucha. Po ciąży warto o nie zadbać, aby je doskonale wzmocnić. Więc moi drodzy, jedziemy.
Cześć, z tej strony Agata. Dzisiaj na treningu udowodnię Wam, że wcale pompki nie są za trudne dla kobiet. Zaczynamy. Dzisiaj zaczynamy nasz trening od wykroków. Niezwykle trudne ćwiczenie, ale bardzo efektywne. Więc jeśli uważasz, że jest dla Ciebie trudne, to nie martw się, robimy dalej. Ważne jest tutaj, żebyś zatrzymywała się centymetr dwa na ziemię. Nie ma potrzeby obijania tutaj kolana. Pracujemy góra-dół. Minimalnie napięty brzuch, aby utrzymać całą posturę. Ćwiczenia dzielimy na bilateralne i unilateralne. Bilateralne to ćwiczenia dwustronne, czyli na przykład przysiad czy wyciskanie na barki. Unilateralne to ćwiczenie jednostronne, czyli najpierw ćwiczy sobie jedna strona ciała, później druga. Wykroki są właśnie takim ćwiczeniem. Ustawcie sobie wygodny zakrok, tak aby mniej więcej wychodziło dziewięćdziesiąt stopni zgięcia w kolanie. Poruszamy się góra-dół, minimalnie napięty brzuszek, aby utrzymywał całą posturę. Codziennie wykorzystujemy nasze nogi, by chodzić, czy to do szkoły, czy na uczelnię, czy do pracy. Mimo wszystko ta aktywność jest potrzebna, ale nie wymaga od naszych nóg tak dużo, jak chociażby wykroki. Dlatego warto wprowadzić trening oporowy, siłowy do naszego planu.
To już ostatnia seria tego ćwiczenia. Zwróć uwagę na zgięcie, jakie wykonujemy w stopie. Zginamy stopę, prościutko trzymając kostkę prosto względem kolana. Głęboko oddychajcie. Powolutku schodźcie w dół. Jeżeli jesteście w stanie utrzymać sekundę, dwie w pozycji dolnej, spróbujcie. Dużo kobiet sądzi, że nie potrafi wykonać pełnej pompki. Za chwilę pokażę Wam, że są techniki, które pozwolą przepracować dokładnie ten sam zakres w trochę łatwiejszej pozycji. Dlatego przygotujemy się teraz do pompek. Pozycja w podparciu, przodem na macie. Zapraszam. Pozycja w podparciu. Zwróćcie uwagę, że im bardziej mamy zgięte biodro, tym łatwiej wykonać ruch. Jeśli on jest dla Was za łatwy, przeprostujcie biodro. Pompki to niezwykle ważne ćwiczenie dla mięśni piersiowych większych. Oprócz silnych mięśni piersiowych większych, to również jest to utrzymanie biustu w dobrej kondycji.
Kolejne dziesięć powtórzeń. Zginamy mocno rączki, schodzimy jak najniżej się da. Jeszcze pięć powtórzeń. Mocno napnijcie mięśnie pośladkowe oraz brzucha. Pompki są wykorzystywane, aby ćwiczyć klatkę piersiową, ale oprócz tego mają dodatkową funkcję, jaką jest przywiedzenie ramienia do ciała. Ale już dobrze wiemy, że tą czynność wykonujemy na co dzień, czyli jak widzicie, pompki nie tylko są dla kulturystów i samych facetów, również dla kobiet. Już ostatnia seria. Aby utrzymać ciało w jednej linii, mocno napnij mięśnie pośladkowe oraz brzucha. Ułatwi ci to utrzymywanie całej pozycji. Teraz chwila odpoczynku, ale zostajemy na poziomie maty. Za chwilę siądziemy w pozycji, którą zobaczycie i będziemy ćwiczyć zginacze biodrowe, które są niezwykle ważne w obecnych czasach.
Pozycja siedząca. Jedną nogę podciągnijcie mocno do klatki piersiowej. Możecie spokojnie sobie ją chwycić. Drugą nogę unosimy jak najwyżej ponad matę. Jeśli macie problem z utrzymaniem tej pozycji, możecie spróbować w domu oparciem o ścianę. Nasze ciało jest aparatem ruchu. Jak sama nazwa wskazuje, jest stworzone do ruchu. Dlatego nie ma żadnej optymalnej pozycji siedzącej. Powinniśmy co jakiś czas zmieniać tę pozycję, aby aktywizować i rozluźniać mięśnie, które są zbyt napięte. Początki z tym ćwiczeniem mogą być trudne, dlatego nie stresuj się, podnoś nogę najwyżej jak potrafisz. Jeśli to jest kilka centymetrów, nie przejmuj się. Z kolejnymi powtórzeniami będzie łatwiej. Nasze ciało, nasz organizm jest stworzony do pozycji pionowej. Dlatego wszelkie długotrwałe leżenie czy siedzenie obciąża nasz organizm. Jeżeli macie możliwość wybierania aktywnie spędzonego czasu wolnego, wybierajcie tą opcję.
Lecimy dalej, nie zatrzymujemy się. Najpierw dziesięć powtórzeń na jedną nogę, później zmieniamy i lecimy na drugą. Spokojnie unosimy nogę do góry i powolutku ją odkładamy. Tak zwane półbrzuszki. Zauważcie, że nie jest to pełne zgięcie jak przy standardowych brzuszkach. Używamy tutaj zgięcia górnego brzucha. Mięsień prosty brzucha sięga sześciu dolnych łuków żebrowych oraz spojenia łonowego. Wyobraźcie sobie, że musicie spiąć te dwa punkty razem. Po porodzie dochodzi często do osłabienia mięśni brzucha, co wpływa na pracę jelit. Doskonale wiemy, że praca jelit jest niezbędna do codziennego funkcjonowania. Ćwiczenia na tą partię mięśniową również mogą pobudzić te rejony do pracy.
To już druga seria, kolejne dziesięć powtórzeń. Zwróćcie uwagę na stopy. Pamiętajcie, żeby raczej były na tej samej pozycji, nie zmieniały swojego miejsca podczas całego trwania ćwiczenia. Półbrzuszki, które teraz ćwiczymy, aktywizują bardzo mocno mięsień prosty brzucha, który jest odpowiedzialny za zginanie tułowia oraz wspomaga ruchy miednicy i oddychanie. Mięsień ten wspomaga również tłocznię brzuszną, co jest szczególnie istotne dla kobiet podczas porodu. To już ostatnia seria tego ćwiczenia. Ostatnie dziesięć powtórzeń. Wiem, że jest ciężko, ale walczymy o ładny, zdrowy brzuch, który będzie wspomagał naszą całą pracę, nasz kręgosłup, całe ciało. Ostatnie pięć powtórzeń. Chwila na łyk. A potem zaczynamy kolejną serię ćwiczeń na brzuch, tym razem skośne brzucha, które są niezwykle ważne, ponieważ rotują nasz cały tułów. Są odpowiedzialne za wszystkie zgięcia w kręgosłupie. Niezwykle ważne, ponieważ odpowiedzialne są również za oddychanie. Jeśli nie chcesz mieć wielkiej, szerokiej talii, tylko ładną talię osy, ćwicz go razem z nami, żeby był funkcjonalny, ale nie przerośnięty i nie kwadratowy.
Nogi do góry. Im dalej wysuniecie nogi, tym będzie dłuższa dźwignia i będzie to ćwiczenie trudniejsze. Jeżeli jest Wam zbyt trudno, przyciągnijcie nogi do siebie. Brzuch to tak naprawdę cała grupa mięśniowa. W skład tej grupy wchodzą mięsień skośny zewnętrzny brzucha, mięsień skośny wewnętrzny brzucha, mięsień prosty, mięsień poprzeczny brzucha, mięsień piramidowy. Wszystkie te mięśnie powinny być kompleksowo ćwiczone, aby utrzymać cały czas dobrą funkcjonalność naszego brzucha. Kolejne trzydzieści sekund pracy przed nami. Zwróćcie uwagę, jaką wykonujemy tutaj rotację tułowia. Rączki przechodzą sobie z jednej na drugą stronę. Nie zapominajcie o głębokim oddechu. Jeszcze piętnaście sekund. O tym, jak oddech w naszym życiu jest niezbędny, nie trzeba dużo mówić. Natomiast dużo ludzi nie wie, jak oddychać. Na co dzień oddychamy bardzo płytko. Mamy dwa tory oddechowe, tak zwany brzuszny oraz doklatkowy. Najlepiej w ciągu dnia oddychać torem mieszanym, czyli jednocześnie minimalnie poruszać i żebra, i brzuch.
To już ostatnia seria. Ostatnia seria i już odpoczynek, skończony trening. Jeszcze dwadzieścia sekund pracy, cały czas napięty brzuch. Nie zapominajcie o tym oddechu. Jeśli jest trudno pod koniec, zegnijcie troszeczkę nogi do siebie. Ludzki organizm jest niezwykle skonstruowaną maszyną. Dlatego warto patrzeć na nią całościowo. Nie można ćwiczyć tylko jednej partii, ponieważ całe ciało funkcjonuje jako jedna wielka grupa mięśniowa.